Dziś w Bolszewie miała miejsce druga edycja festiwalu Świąteczna Nuta. Młodzi wokaliści prezentowali swoje interpretacje świątecznych utworów przed profesjonalnym jury. Powoli już zapominamy o minionych świętach, a tymczasem w Bolszewie zagościł dziś iście świąteczny klimat za sprawą festiwalu Świąteczna Nuta.
Jest to druga edycja festiwalu. W zeszłym roku rozpoczęliśmy tę inicjatywę. Zauważyliśmy, że jest to potrzebne w naszym regionie, ponieważ nie ma czegoś takiego. W zeszłym roku był bardzo wysoki poziom, w tym roku również. Wydaje mi się, że może nawet większy.
Tym bardziej, że prawie czterdziestu uczestników miało okazję się zaprezentować dzisiaj w czterech kategoriach wiekowych.
Wysyłam prośbę swą do najjaśniejszej z gwiazd, bo wierzę mocno w to, że znajdzie dla mnie czas.
Każdy tutaj się pokazuje ze swoim talentem i fajnie, bo nawet ci, którzy przychodzą po raz pierwszy, się otwierają z takim głosem, z taką barwą, z taką charyzmą, że my jako jurorzy no, jesteśmy w szoku. Bardzo ciężki wy- wybór dzisiaj, <laughs> ale no co, jesteśmy, spełniamy dzisiaj taką funkcję i, i wspieramy młode talenty swoimi ocenami.
W jury mamy bardzo profesjonalne, ponieważ są to osoby związane z muzyką, ze sceną. Jest to pani Ewa Rocławska, która jest dyrygentką chóralną, pedagogiem Szkoły Muzycznej w Wejherowie, kuratorką programu Śpiewająca Polska. W tym roku mamy Kristę, Krystynę Dudczak, jest to wokalistka wschodzącego zespołu I Love, znanego między innymi z Must Be The Music, z występów, występowali u nas na dożynkach gminnych w zeszłym roku. No i pana Wojtka Cieślaka, który jest ściśle związany tutaj współpracą z gminą, jeżeli chodzi o muzykę, Orkiestra Dęta Gminy Wejherowo, instruktor zespołu Na Dobrą Nutę.
I nie da się ukryć, że dzisiaj jury miało naprawdę ciężką pracę do wykonania. Każde wystąpienie miało bowiem w sobie coś wyjątkowego.
Było bardzo dużo dobrych wykonań, bardzo dobrych i to bardzo cieszy właśnie, że jednak y, dzieciaki się rozwijają, że te talenty są pod opieką y, trenerów wokalnych, y, pracują w Wejherowskim Centrum Kultury i w różnych innych jeszcze y, miejscach pod kierunkiem y, wokalnych specjalistów, także jest to istotne i to bardzo cieszy. I muszę przyznać, że naprawdę dużo tutaj takich wykonań mm, słyszałam pierwszy raz te piosenki okołoświąteczne, nie tylko kolendy, ale właśnie te, też takie bardzo, bardziej rozrywkowe, ale był to naprawdę dobrze dobrany repertuar, właśnie dostosowany do wieku, co jest szalenie istotne.
Oraz oczywiście niezwykłe interpretacje, co sprawiło, że wydarzenie to było wspaniałym podsumowaniem świątecznego, muzycznego klimatu, który towarzyszy nam już od kilku tygodni.
Już nie mogę płakać z żalu, już mnie stopy ogniem palą, a tu jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia.
Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.